Lew w Raciborzu, piętnastego sierpień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Symbol lwa. Taki był symbol władcy Henryka Lwa, który założył Racibórz, założył Monachium. Tutaj jest, założył klasztor Norbertanów. Był przodkiem polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej. Norbertanki również sprowadzili prapradziadkowie do Żukowa. Jej prapradziadek, graf Adolf trzeci, ufundował kościół świętego Michała w Hamburgu dwudziestego szóstego czerwca tysiąc sto dziewięćdziesiątego piątego roku. A jego praprawnuczka, czyli nasza polska królowa Małgorzata Brandenburska, urodzona w Berlinie, który ufundował jej dziadek Otton trzeci, urodziła się w Berlinie dwudziestego piątego sierpnia w tysiąc dwieście siedemdziesiątym roku, w dniu, kiedy umarł święty Ludwik, król królów. I tego dnia jej babcia, królowa Danii Małgorzata z Lubiszewa, ufundowała w Rostocku klasztor Świętego Krzyża. Jej mąż Krzysztof, król Danii, czyli dziadek królowej, zmarł już. Żyła jej babcia jeszcze. Żył jej pradziadek Sambor drugi, którego wspomagał brat jej pradziadka Adolfa czwartego, biskup Bruno. Biskup Bruno, założyciel Braniewa, Branic, był wysłannikiem papieża dla fundacji wielu, dla połączenia wielu. Tak, gdzie ewangelizował, ukazała się Matka Boska w Gietrzwałdzie dwudziestego siódmego czerwca tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku, mówiąc po polsku. Ale to były tereny słowiańskie, tak jak tutaj, w Raciborzu, który jest połączony z Raciborzem na Śląsku. No i łączy ich również święta ta Jadwiga, święta Jadwiga Śląska, która była wnuczką Jadwigi Wittelsbach z Dachau, zmarłej w Dachau szesnastego lipca tysiąc sto siedemdziesiątym szóstym roku.
Lew, symbol Henryka Lwa w Raciborzu, czyli w Ratzeburgu. Matko Boża, Królowa Polski. Dzisiaj mamy rocznicę ślubu naszej Teresy Kunegundy Sobieskiej w Warszawie. No i królowej Marii Leszczyńskiej w Strasburgu piętnastego sierpnia tysiąc siedemset dwudziestego ósmego roku na ślubie Marii Leszczyńskiej, która się urodziła w Trzebnicy dwudziestego trzeciego czerwca w tysiąc siedemset trzecim roku. Było czterech synów Teresy Kunegundy Sobieskiej, dlatego że jej synowie byli spokrewnieni bardzo z Ludwikiem piętnastym. Jego ojciec był kuzynem właśnie synów Sobieskiej, urodzonej na Wawelu, koronowanej w łonie matki drugiego lutego w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku. Urodziła się na Wawelu moja nasza Teresa Kunegunda, największa Polka, niezwykła, czwartego marca w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku. Koronacja jej rodziców i jej w łonie matki na Wawelu drugiego lutego w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku była rocznicą koronacji cesarza Ottona pierwszego i świętej Adelaidy w Rzymie drugiego lutego tysiąc, nie, dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku. Ich sy-, jej syn, cesarz, pięćdziesiąty cesarz Karol siódmy, urodzony w Brukseli szóstego sierpnia w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, święto Przemienienia Pańskiego, został koronowany przez brata Klemensa Augusta, urodzonego w rocznicę urodzin dziadka siedemnastego sierpnia w tysiąc siedemset roku w Brukseli, dwunastego lutego tysiąc siedemset czterdziestego drugiego roku. Był to jedyny przypadek w świecie. Była ta koronacja w tysiąclecie synodu zwołanego we Frankfurcie nad Menem przez świętego Bonifacego. Podczas przy koronacji były wielkie uroczystości w Hamburgu, gdzie na wygnaniu zmarł święty papież Benedykt piąty czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. czwartego lipca, tysiąc lat potem, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w Częstochowie umarł święty biskup, ostatni biskup który, dzięki któremu zawdzięczamy osiemdziesięciu kapłanów wyświęconych dwudziestego piątego marca w czterdziestym czwartym roku w kościele świętego Tomasza w Krakowie. Matka Boska biskupowi Stanisławowi Czajce dała życie. Został cudownie uzdrowiony wodą z Lourdes drugiego grudnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, kiedy umierał. Był to dzień, kiedy w Bari była tragedia, bo barbarzyńcy w Ameryce wymyślili wytruć cały niemiecki naród i zgromadzili tony gazu musztardowego w Bari. Przez bombardowanie tych statków doszło do tragedii, którą zamilczał przestępca Churchill, potomek Churchilla, który zwyciężył Wittelsbacha, męża Sobieskiej pod Blenheim. Dlatego też urodził się ten przestępca w pałacu Blenheim przy Londynie. Tak sobie przez cała masoneria przejęła władzę. No a teraz pięćset lat minęło. Nie, pięćset dwadzieścia siedem lat. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy zakończyli swoje plany przejęcia władzy w Kościele i w świecie. No i potrzebna była do tego jeszcze na zakończenie potrzebne było wyszczepianie. Przestępca Franciszek ogłosił to dwudziestego trzeciego lutego w dwa tysiące dwudziestym roku w Bari. A osiemnastego sierpnia w dwa tysiące dwudziestym roku w K Z Auschwitz Dachau, w K Z Dachau była delegacja Izraela, nad obozem latały samoloty. Była minister obrony Margaret. Ustalono, że Jan Paweł drugi jest największym świętym czasów. I zaczęły się wyszczepienia. I w Hamburgu było tego dnia ostrzejsze przepisy sanitarne, no i pełno obrazków Jana Pawła drugiego jako najważniejszego świętego. Czyli już wszystko jest odkryte. Jezu, ufam Tobie.